Wszystkie gałęzie należały do akacji. A wiadomo, jak, jak to akacja.
Tam gdzie morze wyrzuca godziny, gdzie bez końca rozbija się świat, tam gdzie brzegiem chodziły dziewczyny, zagubiony rozpłynął się ślad.
Były i kolce.
Stąd odeszły nasze dni, żółte plaże zaszły w
Śmiało można powiedzieć, że koledzy montują zadymę. Z chwilą, gdy ruszyli tym samochodem, za nimi tylko wulkan.
naszych dni.
Jedziecie przez tamę, będziecie po lewej stronie taki ośrodek widzieli. Za tym ośrodkiem macie skrzyżowanie takie, w lewo wam będzie droga odchodziła asfaltowa. To sobie skręcajcie. Takie bloki będą, tam będzie pisało do ośrodka w lewo. Tam jak już pod górkę sobie wjedziecie, to będziecie mieli drogowskaz do ośrodka w Kościankach. Taki drogowskaz w lewo. Słuchaj, jedźcie sobie cały czas prościutko, przez tamę przejeżdżacie prosto pod górkę tym asfaltem. I na górce będziecie mieli drogowskaz ośrodek Kościanki, ośrodek Kościanki. W lewo będzie taka y, dróżka odchodziła, taka droga asfaltowa, w lewo, zaznaczam. W prawo będzie taka, y, no, y, no, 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 szlakowa taka. Jest tam takie, takie jakby skrzyżowanko, tylko tyle, że wy macie pierwszeństwo. Także za tym ośrodkiem tam taki ośrodek będzie jakby, bo to jest dom pomocy społecznej czy coś takiego. To tam za nim sobie zaraz skręcacie w lewo.
Obserwujemy wjazd błękitnego groma, czy jak później nazwano błękitnej laguny. Niestety też nie słychać tego ryku silnika, bo defekt mikrofonu.
Czyli oryginalny sposób napraw w klubie Eter. No, no ja może zejdę do swojego poziomu. O, zbliżenie. Wiesz, będę się zastanawiali, jak ja tą kamerę odwróciłem, ale to już... <laughs> Czyli nie udzielasz wywiadu. <laughs> Aha, no dobra, to kończymy tę sekwencję.
Gdzieś jest zawsze jakieś tam, gdzie by lepiej było nam, gdzie się spełnia każda myśl i gdzie nadziei bije dziś. Wszyscy marzą o tym gdzieś, gdzie nie pada nigdy deszcz, gdzie nie braknie ludziom tchu, gdzie inaczej jest niż tu. Gdzieś tam świat ma zawsze sens, gdzieś tam więcej żyć, gdzieś tam tylko nie wiem gdzie można lepiej i piękniej żyć. Gdzieś tam nie zapłonie dom, gdzieś tam nie ma łez, gdzieś tam ludzie różni są, ale nikt nie wie, gdzie jest to gdzieś. Gdy przypadek zderzy nas, naszym gdzieś tam twarzą w twarz, rychło nas odnajdzie wieść, że to nie to, to nasze gdzieś, że prawdziwe tam jest tam, gdzie tak źle się działo nam, że tu także wszystkim źle.